Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać fajny zapach na lato marki Zara, czyli propozycja z takiej niższej półki cenowej, która myślę, że jest bardzo interesująca i właśnie też przemawia za tym cena, więc przemawia za jakby atrakcyjnością tego zakupu, żeby sobie po prostu taką tematykę olfaktoryczną spróbować. Jest, producent nam zapowiada tutaj tematykę morską. Jest to zapach, który się nazywa Mystery Balance. Tutaj mamy na pudełku obrazek takiej plaży nadmorskiej, jakieś skały, wszystko w takiej zamglonej kolorystyce, tematyce i też sprawia wrażenie ten obrazek, że jest pewien chłód w tym, w tym otoczeniu, jakby na, na tym pejzażu. I, i faktycznie z tym będziemy mieli tutaj do czynienia, czyli z takim zapachem o charakterze chłodnym. Jest tu oczywiście temat wodny, ale myślę, że to, co warto powiedzieć o tym zapachu, to chciałabym tak jakby wyjaśnić, że ta morskość, która nam jest tutaj zapowiadana, jest ona dosyć specyficzna, więc jeżeli ktoś planuje zakup w ciemno, bo wiem, że, że często tak robicie, szczególnie jak zapach, zapach jest tani, to kusi właśnie, żeby kupić go w ciemno. Jeżeli znacie zapachy morskie, chociażby te, o których ja ostatnio mówiłam, czy jakieś inne, w których na przykład często jest tematem przewodnim zapach mokrego drewna, kocanki, soli i tak dalej, takie jak na przykład Jo Malone, ten, ten zapach Jo Malone, który jest morski, on się nazywa Wood, Wood Sage and Sea Salt. To jest taki właśnie zapach bardziej wytrawny. To tutaj powinniśmy się spodziewać czegoś zdecydowanie innego. I właśnie o tym chciałam dzisiaj porozmawiać. O tym, czego się możemy po tym zapachu spodziewać i na czym właśnie ta inność w tym przypadku polega. Wyciągnę sobie go już tutaj z tego pudełka. Pudełko jest proste, tylko z przodu ma właśnie taką Ilustrację, zdjęcie, coś takiego. I tak, flakon bardzo prosty, jak Zara nas przyzwyczaiła często właśnie do takiej stylistyki. Koreczek błękitny, który nam ma tutaj zapowiadać właśnie jakąś taką wodną, relaksującą tematykę i pewien taki chłód, który faktycznie w tym zapachu jest obecny. Ja się tym zapachem oczywiście teraz popsikam, bo mm, chciałabym na bieżąco również z nim tutaj razem być, mówiąc o nim. I w przypadku tego zapachu również producent zapowiada nam taką dosyć nieskomplikowaną listę nut zapachowych, jakich moglibyśmy się spodziewać. I mamy tutaj na przykład sól, drzewo sandałowe, mam tutaj w swojej książeczce, sól, drzewo sandałowe i piżmo. Zapach teoretycznie na podstawie właśnie tych nut zapachowych gdzieś tam powinien się obracać w takim olfaktorycznym efekcie słono-morsko-wytrawnym, tak by nam tutaj zapowiadało, szczególnie że mamy tutaj też mowę o drzewie sandałowym, czyli um, gdzieś właśnie ta strona taka drzewna jest zapowiadana, plus sól. No, można by było powiedzieć, że po tym opisie spodziewałabym się takiego naprawdę fajnego morskiego zapachu z takim wytrawnym zacięciem, z taką chłodną świeżością. Natomiast w moim odczuciu jest troszkę inaczej, ponieważ te nuty, które są tu wymienione, nie do końca zbiegają się z efektem olfaktorycznym tej kompozycji. Przynajmniej w moim odczuciu. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest Wasze wrażenie, czy się spotyka z moim, czy, czy faktycznie Wy to czujecie tak, jak to jest tutaj opisane. Ale ja Wam powiem, że dla mnie ten zapach pachnie, mm, oczywiście ma on morski klimat, natomiast dla mnie jest to zapach troszeczkę bardziej kwiatowy nawet niż, e, niż e, morski. Co więcej, dla mnie ten zapach kojarzy się z taką tematyką, jak na przykład Jo Malone Wild Bluebell. I muszę Wam powiedzieć, że nawet podejrzewam, że został on stworzony troszeczkę z taką myślą bycia gdzieś tam troszeczkę może tańszym zamiennikiem coś w tym stylu. Oczywiście jest zauważalna pewna różnica, ale to jest niuans. To znaczy taki, który wyczujemy przy takich testach, e, które ja, e, tak jak robię tutaj, że mam te wszystkie zapachy przed sobą, noszę je codziennie, sprawdzam, obserwuję, cały czas porównuję, to tak, to wtedy wyczujemy różnicę. Ale tak po prostu na kimś, na sobie, mm, no to będziemy, myślę, że są one bardzo podobne. E, Nawet em, ta wersja Mystery Balance e, ma w sobie wręcz więcej nawet takiej słodkiej nuty niż ten e, Wild Bluebell od Jo Malone, który ma bardzo podobny charakter, ale jest jeszcze bardziej krystaliczny i wodny. E, Również mogłabym usytuować e, Mystery Balance em, jako zapach, który też em, ma swoje podobieństwo e, do zapachu, o którym ja też nagrywałam film e, jakiś czas temu, e, Endorfina Blue od e, Kamili e, Wybrańczyk. I tutaj mamy ten flakon e, z ważką, e, tutaj taką ładną ważką z kryształków Swarovskiego. I to też jest zapach o podobnym właśnie charakterze, podobnym stylu, tylko że ten zapach Endorfina Blue też jest troszeczkę mniej słodki, bardziej wodny i bardziej krystaliczny. Więc co ciekawe, podobieństwo tych zapachów do siebie trzech jest spore i e, myślę, że mogą one śmiało nawzajem się traktować jako e, zamienniki jeden drugiego, e, drugi trzeciego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z zaznaczeniem właśnie tego, że e, Mystery Balance od Zary ma najwięcej w sobie słodyczy z tych trzech zapachów, szczególnie jak się właśnie je próbuje mm, tak razem podczas takich testów. I e, tutaj ten taki morski efekt to jest efekt takiej świeżej, nadmorskiej bryzy, chłodnej, krystalicznej. Mm. Kiedy mówiłam o zapachach Wild Bluebell i Endorfina Blue, to e, dla mnie te zapachy kojarzyły się z takim chłodnym powietrzem po deszczu w pobliżu e, kwiaciarni wypełnionej właśnie świeżymi kwiatami, które wydzielają e, intensywny taki chłodny e, zapach, właśnie w połączeniu z tym chłodnym, wilgotnym powietrzem. Wszystko tworzy taką e, krystaliczną, wilgotną mgiełkę i to są właśnie te klimaty. Em, W związku z tym Mystery Balance dla mnie będzie też um, tą um, wodno-ozonową wersją właśnie takiej morskości. Zapach jest zdecydowanie, on jest określony jako unisex i myślę, że może być tak traktowany, ale przez to, że um, ta nuta słodka jest tutaj obecna, um, to y, sprawia, że zapach skręca gdzieś tam w takie preferencje bardziej kobiece i sensualne i myślę, że może być to taki przyjemniaczek na co dzień, który poprawi nam nastrój, który po prostu odświeży i, i doda nam takiej specyficznej energii, ale nie takiej pobudzającej jak cytrusy, tylko takiej właśnie uspokajającej, takiego po prostu pozytywnego nastawienia. Natomiast ta sól, o której jest mowa przy opisie tego zapachu, ja tej soli tutaj tak nie wyczuwam, przynajmniej w tym kontekście, kiedy porównuję zapach Zary do innych zapachów, gdzie też jest mowa o soli, a gdzie tą sól wyczuwam bardziej. Na przykład tutaj mam taką mini wersję zapachu, który jakiś czas temu wyszedł w takiej linii Sephora Do Not Drink i tutaj mamy właśnie sól morską i, i wanilię. I w tym zapachu ta sól faktycznie jest wyczuwalna. Tak, no zdecydowanie bardziej i tutaj jakby po tej nazwie, spodziewając się um, tych nut, które są zapowiadane, nie, nie zawiedziemy się, ponieważ podczas używania tego zapachu Do Not Drink faktycznie będziemy mieć do czynienia z taką um, słoną wanilią, jeśli można tak powiedzieć. Jest tutaj też słodycz, ale ta słoność jest przede wszystkim podkreślona, taka morska sól. Myślę, że to jest właśnie propozycja dla tych osób, które szczególnie właśnie chciałyby nacisk na tą morską sól położyć. To właśnie ten zapach Sephory. Tu jest taka wersja miniaturowa, on jest oczywiście w większych flakonach dostępny też. Natomiast tutaj jest coś zupełnie innego i tutaj powinniśmy się właśnie spodziewać takiej morskości lekko słodkawej, takiej właśnie kojarzącej się troszeczkę z takimi kosmetykami pielęgnacyjnymi lub być może do kąpieli, gdzie jest właśnie mowa o tematyce morskiej.
Coś, coś takiego, tak mi się to kojarzy od samego początku, kiedy właśnie testuję ten zapach, że mm, używając tego zapachu mam takie poczucie, jakbym się właśnie wykąpała w jakichś takich, wiecie, żelach pod prysznic, płynach, które właśnie określane są jako tak zwane morskie, tylko że właśnie w wersji takiej bardziej kobiecej, z podkreśloną słodyczą. No i właśnie przede wszystkim podobieństwo do tych dwóch zapachów jest absolutnie no bardzo duże. No jest bardzo duże podobieństwo. Zresztą Zara jest znana z tego, że pod tymi swoimi tytułami, kompozycjami często ukrywa jakieś takie tańsze zamienniki innych zapachów. Mniej lub bardziej, bo czasami to jest też tak, że mówimy, ja to tak sprawdziłam przynajmniej, że często jest coś określane jako tańszy zamiennik. Wiele osób tak mówi i ja też z czystej ciekawości chciałam to wiele razy sprawdzić i kiedy później sprawdzałam te tak zwane tańsze zamienniki, czy one faktycznie są podobne do tych wersji jakby wyjściowych, to niekoniecznie tak było, więc gdzieś te skojarzenia po prostu się pojawiały, ale myślę, że no nie były to tańsze zamienniki, były to po prostu jakieś takie zapachy w podobnej tematyce. Natomiast tutaj myślę, że możemy śmiało mówić o zapachu, który nawiązuje bardzo mocno właśnie do tej tematyki przedstawionej w Wild Bluebell i w Endorfinie Blue. I to są właśnie propozycje dla amatorów tego typu zapachów krystalicznych, zapachów świeżego, wilgotnego, chłodnego powietrza, właśnie takiego troszeczkę w towarzystwie gdzieś tam chłodnego zapachu kwiaciarni. Cały czas powtarzam chłodnego, bo to wszystko właśnie ma taki chłodny charakter i zauważcie, że w wszystkich tych trzech kompozycjach cały czas um, mamy do czynienia z nawiązaniem do koloru y, niebieskiego, który jest właśnie kolorem chłodnym i kojarzy się z wodą. I, i cały czas mamy tutaj właśnie takie nawiązanie. Tutaj mamy te niebieskie ym, akcenty, tutaj Wild Bluebell to jest oczywiście taki niebieski dzwoneczek, Endorfina Blue, Blue też y, morze, woda i tak dalej. Więc cały czas ta tematyka niebieska się tutaj pojawia, wodna, ozonowa. I myślę, że to jest fajna propozycja również na okres letni. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam na mój Instagram, którego nazwa będzie podana w opisie, jak również linki do tych zapachów, żebyście sobie mogli je sprawdzić. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!